Tradycja stołu wigilijnego jako impreza to już tradycja w naszej gminie.
Tak, spotykamy się przy stołach wigilijnych od dwa tysiące siódmego roku. Organizatorem tych spotkań jest Centrum Kultury oraz Stowarzyszenie Nowoczesna Gospodyni oraz Koła Gospodyń Wiejskich z terenu gminy Brzeźnica. W tym roku w spotkaniach, w spotkaniu dziś uczestniczy siedem kół gospodyń wiejskich. Patronem honorowym całość imprezy obejmuje wójt gminy Brzeźnica. Tegoroczne spotkanie odbywa się w Wyźrale. W tej miejscowości do uczestnictwa włączyła się Rada Sołecka z tej miejscowości, no i w szczególny sposób Koło Gospodyń Wiejskich.
Takie spotkania pokazują nam, jak bardzo różnorodne są dania wigilijne.
Oczywiście stoły wigilijne są bardzo różnorodne, chociaż potrawy są do siebie podobne, bo nigdy nie brakuje karpia, nie brakuje kapusty, śledzi, pierogów z kapustą czy barszczu czerwonego z uszkami. To jednak każda z tych potraw przygotowana przez poszczególne koła gospodyń wiejskich smakuje inaczej. Ale myślę, że takim szczególnym daniem wigilijnym jest siemionka przygotowywana na różne sposoby. Jest to specjał, który właśnie z tej okazji, z okazji Wigilii Bożego Narodzenia podawany jest na stoły. I w tym roku korzystamy z tego, że możemy przy wigilijnym stole spotkać się z kołami gospodyń wiejskich i popróbować właśnie różnych potraw, różnych smaków. Myślę, że każdy znajdzie coś do siebie, można tych potraw skosztować, no i zapytać pań z kół gospodyń wiejskich, jak przygotować takie potrawy no już za Wigilię, na Wigilię, która odbędzie się już za kilka dni.
Takie spotkania to uczta smaków, ale także coś dla duszy.
Oczywiście w tym roku dla duszy grać i śpiewać będzie schola z kościoła pod wezwaniem Świętego Mikołaja w Witanowicach, bo w tejże parafii właśnie odbywa się tegoroczne spotkanie przy stołach wigilijnych.
Czego nie może zabraknąć na wigilijnym stole?
Przede wszystkim karpia, ryb różnego rodzaju, sałatki śledziowej. My tutaj mamy również pierogi, mamy karpia, mamy żur, żur z grzybami, takimi suszonymi. Mamy jeszcze tort chlebowy, który wszystkim bardzo smakuje. I tego na pewno nie może zabraknąć na wigilijnym stole.
Co panie przygotowały na wigilijnym stole?
Oczywiście tradycyjnie karpia pieczonego, gołąbki z kaszą gryczaną, krokiety, babeczki z łososiem, ciasto, sernik, makowiec, ciastka orzechowe, i co tu jest? Sałatki śledziowe, kulebiak.
Pizzerynki, kieszonki.
Co jest Pani specjałem?
Naszym specjałem regionalnym jest zupa siemionka. To jest, y, przygotowuje się ją z siemienia konopianego. Najpierw się to praży, podobnie jak mak. Parzy się dwie godziny, później się tłucze, albo w dzisiejszych czasach w maszynce mielemy i później się prze, na sitku prze, prześ, przesiewa, dotąd dopóki wychodzi taki biały płyn z tego. I przyprawia się, daje się mleko, śmietankę słodką do tego, ciut cukru, ciut soli i to jest cały nasz specjał.
Co znajduje się na waszym stole wigilijnym?
My jesteśmy kołem gospodyń z Paszkówki i na dzisiejszy dzień przygotowałyśmy karpia tradycyjnego, krokieciki z kapustą, z grzybami. Tu mamy oczka rybne z ryb oczywiście, gwiazdę, ciasto świąteczne z makiem, są pierniczki, tu mamy sałatkę z tuńczykiem. Jest też kanapeczki, są z łososiem, proszę bardzo. Tu z łososiem kanapeczki, chlebek, chlebek jest yy, z czosnkiem, mamy pierogi z kapustą, z grzybami i mamy pierogi ze śliwką w cynamonie. Także myślę, że jest w czym wybrać.
I myślę, że przywita nas dzisiaj na tym naszym spotkaniu wigilijnym schola parafialna z kościoła pod wezwaniem świętego Mikołaja w Witanowicach.
Cieszymy się, że możemy podzielić się z Państwem grającą w duszy kolędą i w ten sposób wspólnie pokłonić się Dzieciątku w tym wyjątkowym czasie.
Schola nasza parafialna z Witanowic tak nas ładnie wprowadziła w świąteczny nastrój. Myślę, że już wszyscy tak troszeczkę się będziemy przygotowywać e, mentalnie i w ogóle tam kulinarnie, że to te święta już tuż, tuż. Ale na, na wstępie chciałabym przywitać w imieniu Koła Gospodyń w Wyźrale, Rady Sołeckiej w Wyźrale i Stowarzyszenia Nowoczesna Gospodyni. Chciałam wszy- powitać wszystkich bardzo serdecznie, a szczególnie oczywiście naszego gospodarza, pana wójta gminy Brzeźnica, pana Bogusława Antosa, przewodniczącego Rady Gminy, pana Kazimierza Pacułta. Witamy wszystkich radnych i sołtysów z gminy Brzeźnica. No i szczególnie witam wszystkie koła gospodyń. Jest nas siedem, ale jest tak. Sosnowice, Tłuczań, Paszkówka, Kopytówka, Chrząstowice, Wyźrał i i Marcyborek.
Drodzy moi, że tak powiem, Wigilia to, to czas spotkań, czas składania życzeń. Spotykamy się dzisiaj w Wyźrale, ale jak wiecie, spotykamy się przez te wiele lat, które wspomniałem, w, można powiedzieć, w każdej innej miejscowości. Czyli mamy taką wigilię rodzinną, że przechodzimy od jednego członka rodziny do drugiego. I dzisiaj jesteśmy w Wyźrale. No jest to piękne, bo możemy się spotkać z wszystkimi mieszkańcami, wśród właśnie samorządowców, a szczególnie wśród naszych kochanych pań z kół gospodyń, które tak zawsze pięknie wyglądają, które właśnie ubogacają nam te, te spotkanie. Nie tylko właśnie kulinarnie, ale i też w pięknych strojach. Dziękuję Wam za to, bo, bo zawsze jesteście chętni, zawsze chętne, zawsze dotrzymujecie tego pięknego zwyczaju, tej tradycji, tego folkloru. To jest taka nasza tożsamość i myślę, że o nią trzeba dbać. I Wy to robicie pięknie. Oczywiście dziękuję wszystkim organizatorom, centrum, centrum, naszemu centrowi, Centrum Kultury, który, który zawsze nam tutaj przygotowuje nam całą otoczkę. No i cóż, chciałbym Wam złożyć jako gospodarz gminy najlepsze życzenia, najserdeczniejsze.
Mamy, tak ksiądz już powiedział, życzył nam pokoju. Też wam życzę takiego pokoju wewnętrznego i, no i ze względu na to zagrożenie wojenne, takiego pokoju globalnego, bo niestety jest niebezpiecznie, ale y, narodzony Syn Boży to wielka nadzieja. Niech, niech będzie taką nadzieją na lepsze jutro, na ten pokój, na dobro y, człowieka, y, żeby, żeby ten narodzony Pan Jezus nam błogosławił, miał nas w swojej opiece, miał każdego z was, y, wasze rodziny, waszych najbliższych, całą społeczność naszą gminną, no i, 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 i w całym świecie, w naszej Polsce, żeby był pokój.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt, zdrowych, wesołych, pogodnych, radosnych i rodzinnych świąt. Niech Boże Dziecię nam wszystkim błogosławi. I szczęśliwego no, nadchodzącego nowego roku, aby ten rok był nadchodzący był rokiem szczęśliwym, pełen y, radości, pociechy, y, zadowolenia, uśmiechu i wszystkiego najlepszego wszystkim życzę. Dziękuję.